Dzisiaj porozmawiamy o gurami czekoladowym. Gurami czekoladowe. Występowanie. Sumatra, Borneo, Półwysep Malajski. Charakterystyka. Ryba spokojna, wrażliwa, łatwo zapadająca na różne choroby, zwłaszcza spowodowane pasożytami. Nie jest polecana początkującym akwarystom. Wymaga zbiorników gęsto obsadzonego roślinami, również pływającymi, rozpraszającymi światło z licznymi kryjówkami wśród korzeni i kamieni. Wskazane ciemne podłoże z domieszką torfu. Woda musi być czysta i miękka i kwaśna. Często odwierzana i dobrze filtrowana. Wysokość lustra wody piętnaście dwadzieścia centymetrów. Czekoladowiec dorasta do pięciu do sześciu centymetrów długości, jest gębaczem. Dyfonizm płciowy. Płetwa odbytowa samca ma jasną obwódkę. Zalecane warunki w akwarium. Zbiornik średni, temperatura wody od dwudziestu czterech stopni do trzydziestu stopni Celsjusza. Twardość wody miękka dwa do ośmiu. Skala pH cztery i pół do sześć i pół. Pokarm żywy, rozwielitki, solowce, larwy muchówek. Roznam-, rozmnażanie. Ikra w liczbie około czterdziestu sztuk jest przez samicę inkubowana w pysku po wykluciu się młodych i opuszczeniu pyska. Samicy młodej nie podlegają już jej opiece. Dziękuję za oglądanie i elo, do następnego.